Słuchaj, a pamiętasz taką firmę OL Logistic czy L Logistics, coś takiego, kurwa, pamiętasz?
No.
To było coś związane z paliwami.
No.
Ja do tej firmy jeździłem i tam był taki koleś, słuchaj. Jakiś taki.
PL, jak mówisz?
Kurwa, Logistics czy... Chuj, nie pamiętam, musiałem to poszukać. Ty mi to podsyłałeś tam na jakieś liście tam, WSI, coś tam, kurwa.
O, nie, tam jest, mówiłem o tym, o T.
O, T Logistic, dokładnie, no.
No tam jest Amber Gold.
No to ja do tych ludzi jeździłem do magazynów paliwa i tam był taki koleś, który mi opowiadał o tym, że na styropianach, słuchaj, leżał obok Leszka Kaczyńskiego, nie?
No.
Że on zna tam bardzo dobrze to towarzystwo.
No.
A teraz się dowiedziałem po czasie, że on też bardzo dobrze z Kulasem jest tam gdzieś coś.
No tam jest ten, jak on ma, kurde. Gdzie pamiętam. A on był tego, wspólnikiem Rafała Orłowskiego.
Tego Rafała Orłowskiego?
Tylko nie. Tego z Amber Gold. Tak zwany tani przewoźnik, który